Cześć, z tej strony Maciek Szcześniewski, kanał Druga i Trzecia Liga.pl. Zapraszam Was na podsumowanie 29. kolejki trzeciej ligi grupy czwartej. Kolejna kolejka zmagań o awans. Naprawdę wybornie się to ogląda, wybornie się to śledzi. No i jest środek nocy, a ja sobie nie mogłem odmówić, żeby to skomentować i pokazać Wam bramki. Także serdecznie zapraszam Was, kciuki w górę. Udostępnijcie też to w swoich mediach społecznościowych, będę wdzięczny. No i zaczynamy. Na początek chciałem powiedzieć, że nastąpił przełom, bo na moim kanale nie było przez długi czas materiałów z kanału Chełmianki, bo się tam ktoś odezwał kiedyś do mnie, że sobie nie życzą, ale ostatnio odezwał się pan Bogusław Kudelski na Twitterze i bardzo dziękuję za takie, że tak powiem, przyzwolenie na wykorzystanie materiałów. Fajnie, że coś tutaj drgnęło i pozdrawiam pana serdecznie. Więc to czynię i pokazuję Wam mecz Chełmianki. Fajnie, że wreszcie mogę to zrobić. Do Chełma przyjechała Cracovia 2, która prezentuje się naprawdę dobrze. Fajnie się ogląda ten zespół. Piotr Giza to poukładał naprawdę dobrze i ma też no, naprawdę fajnych zawodników w tej drużynie. Tutaj Bała i takim oto strzałem dość szczęśliwym otwiera wynik Robert Ożóg, 44 minuta, no i młodzi zawodnicy Pasów mogli się cieszyć. Ale Chełmianka już nie raz i nie dwa w tym sezonie pokazała, że jest zespołem, który gra naprawdę ambitnie, który się nie poddaje i nawet w trudnych sytuacjach potrafi odrobić wynik. Tutaj wyrównujący gol to była już 70. minuta, więc dość późno. No i Adrian Dziubiński wpycha piłkę do siatki Cracovii. No a tutaj drugie trafienie. 4 minuty później Przemysław Kanarek. No takim naprawdę soczystym strzałem głową pokonał Adama Wilka. No i Chełmianka mogła się cieszyć, bo kolejny taki naprawdę ważny skalp w walce o awans i no powiem szczerze, jestem mocno zaskoczony Implus Chełmianką, jeśli chodzi o to, że dalej są w grze i to na wcale dobrej naprawdę pozycji, więc tutaj naprawdę czapki z głów. Ok, lecimy dalej. Cały skrót na kanale Chełmianki, więc sobie możecie też zobaczyć. Podhale Nowy Targ grało u siebie z zespołem z Radzynia Podlaskiego, z Orlętami.
No i były sytuacje od początku tego spotkania, czy to Szynka, czy Serafin, czy Lepiarz. Tutaj nękali defensywę Orląt, no i ostatecznie przyniosło to efekt już w minucie 11. Juliusz Molis zdobył gola. No i cóż, potem Podhale miało jeszcze kilka co najmniej sytuacji, dobrze bronił Ciołek i dowiozło Podhale tą wygraną. Mógł trener Grabowski się cieszyć. On tutaj jeszcze poprzeczka, no kotłowało się, kotłowało się pod bramką Orląt, ale ostatecznie tylko raz się udało strzelić gola drużynie trenera Grabowskiego. Okej, cały skrót na Podhale TV. No i Siarka. Siarka, która pojechała na Podlasie. No i miała trudną kolejną przeprawę tutaj 37 minuta. 38 w zasadzie, Mariusz Chmielewski. No, naprawdę fajna ta akcja. To bym sobie odwinął to, bo fajne podanie i naprawdę dobrze się to oglądało. No ale Siarka też jest takim zespołem, podobnie jak Chełmianka, który nawet jeżeli traci pierwszy bramkę, to wciąż napiera, wciąż szuka wyjścia z tej trudnej sytuacji. No i Siarka już nie pierwszy i nie drugi raz z takich opresji wychodzi obronną ręką. 42 minuta, gol wyrównujący, którego autorem jest Marcel Tyl. No i był remis, który utrzymywał się długo, bo do 81 minuty. Tutaj wykop spod bramki, taka przebitka w środku. Akcja rozprowadzona do lewej strony, a w środku czekał już na piłkę Kamil Adamek. No i ten napastnik kapitalnie się spisuje w ostatnim czasie. Daje przede wszystkim kolejne punkty, kolejne 3 punkty Siarce. No i Siarka również pokazuje bardzo dobrą dyspozycję. Przede wszystkim nie traci punktów z tymi niżej notowanymi rywalami, a jak wiemy, to jest bardzo ważne w walce o najwyższe cele. Tyle jeśli chodzi o ten mecz. Siarka TV, polecam serdecznie. Tutaj mamy bramki z meczu Łagowa z Wisłoką. Łagów również wciąż jest w grze o awans. No i podopieczni Ireneusza Pietrzykowskiego sobie świetnie poradzili z kolejnym rywalem. No rywal niełatwy, bo Wisłoka każdemu potrafi utrzeć nosa, ale spore problemy kadrowe spowodowały, że nie było za bardzo kim straszyć w Łagowie.
Pierwsza bramka Adam Imiela, a tutaj Kacper Chełmecki. I było 2-0. Przyjechali też kibice z Dębicy w dość sporej liczbie do Łagowa na to charakterystyczne boisko, charakterystyczny stadion ze sztuczną nawierzchnią. I rzut karny dla Wisłoki, który źle uderzył. Jak sam mówił na pokoju twitterowym Patryk Zygmunt. Broni golkiper Łagowa Nowak, który zastępował Pawła Lipca, który pauzował za żółte kartki. Co ciekawe, tutaj kolejny gol. 3-1, 3-0, przepraszam. Piotr Cichocki. No i w zasadzie od 50 do 55 minuty Łagów całkowicie już odebrał chęci Wisłoce do walki o cokolwiek. Bardzo ładne uderzenie głową Piotra Rogali. Przymierzył kapitalnie zawodnik Łagowa, ale szybko dość strzelili gola honorowego zawodnicy Dariusza Kantora. Tutaj mieliśmy kolejny rzut karny. Tym razem do piłki podszedł Łanucha i pokonał Nowaka, chociaż ten miał piłkę gdzieś tam w zasięgu ramion. Widać, że czuje karne bramkarz drużyny Łagowa. No i tyle. Łagów wygrywa kolejne spotkanie 4-1 i myślę, że pokazują też siłę podopieczni trenera Pietrzykowskiego. To wszystko tam funkcjonuje w Łagowie tak, jak ma funkcjonować i po prostu idą jak po swoje, a ta końcówka będzie naprawdę ciekawa, bo mają szansę napisać historię tak naprawdę zawodnicy w tym sezonie ŁKS-u Łagów. Kolejny mecz. Tutaj walczyła Korona Rzeszów z kszo Ostrowiec Świętokrzyski. No i Korona chce się utrzymać za wszelką cenę w trzeciej lidze grupie czwartej. Nie będzie to łatwe, bo tych punktów ostatnio po prostu nie zdobywają.
Tutaj prowadzenie dla KSZO. Czy też momencik. Przepraszam, źle sobie tutaj wycyrklowałem. Tutaj jest prowadzenie dla <laughs> KSZO. No tak się czasami zdarza, że gdzieś ta karta ucieknie. Sorki. Tutaj takie bardzo ładne uderzenie Mateusza Szeli, 41 minuta i było 1-0 dla gości. KSZO już nie gra w zasadzie o nic, ale widać, mam wrażenie, delikatny postęp w grze drużyny trenera Wójcika. Dobrze prezentuje się m.in. Nawrot. No zaraz będzie ten gol, którego włączyłem <laughs> jako pierwszego. Maciej Maślany, 57 minuta. No i mieliśmy remis. Ten wynik utrzymywał się do minuty 83. Pewne wykończenie Michała Nawrota. No i KSZO było bliskie wygranej z Koroną na wyjeździe, ale nie poddali się zawodnicy Korony. Walczyli do końca i to się opłaciło. Fatalne ustawienie w defensywie KSZO. Nie wiem, jak tak można było, powiem szczerze, stanąć. Biorąc pod uwagę, że grali w dziesiątkę po czerwonej kartce dla Brągiela. Zostawili sporo miejsca. No i Mateusz Jędryas w 90. minucie daje remis Koronie, który no tak naprawdę niewiele im daje. Muszą zacząć wygrywać, aby się utrzymać. Kolejne spotkanie. Unia Tarnów grała u siebie z Wólczanką, która już z ligi spada. Pierwszy gol, Wiktor Putin zdobywa gola na 1-0 dla Jaskółek. Ale ten ciekawy zawodnik Jonathan Diumasumbu z Wólczanki ostatnio pokazuje się z dobrej strony. No i ciekaw jestem, czy ktoś go wyciągnie z tej Wólki Pełkińskiej. Kto wie, no zawsze taki szybki napastnik, zawodnik ofensywny się przyda, więc ciekaw jestem, jakby sobie poradził w lepszym klubie. Musiał skapitulować Bartosz Kieliszek, który bronił w tym spotkaniu w Unii. No i ten wynik też utrzymywał się przez dłuższy czas, natomiast jest taki zawodnik w drużynie z Tarnowa, na którego zawsze można liczyć.
I to jest właśnie ten zawodnik, Artur Biały, 64 minuta. No kapitalny strzał, naprawdę czapki z głów. Nic więcej tutaj dodawać nie trzeba. Ten strzał dał 3 punkty Unii i Unia zwycięża. I ostatnie spotkanie, które chcę Wam pokazać. Jak zawsze dobre strony naszego miasta dba o to, by gole z meczu Tomasovii były na YouTubie i to jest zajebiste, bo naprawdę można być na bieżąco z tym, co się dzieje. Tutaj Tomasowia, która też już w zasadzie w czwartej lidze pojechała do Stalowej Woli, no i przegrała ten mecz dość wyraźnie. 34 minuta, Daniel Świderski. Następnie bierną postawę defensywy Tomasovii wykorzystał Mateusz Chudzik. To była 59 minuta. W ogóle fajna perspektywa tej kamery, trzeba przyznać, taka stadionowa. No i tutaj 3-0. Sławomir Duda, 85 minuta. No ale proszę zobaczyć, co tutaj zrobiła defensywa Stali. Znowu w zasadzie gol za darmo oddany. Z pewnością był zły trener Surma i sami zawodnicy, że tego czystego konta się nie udało zachować, bo taka głupio stracona bramka, no widać, jak tutaj denerwuje się na swoich kolegów. Mikołaj Smyłek, no nic dziwnego, bo ta bramka wyjątkowo, wyjątkowo głupio stracona. No i cóż, tyle. Jeśli chodzi o skróty, Avii Świdnik niestety nie ma znowu, Wisły Sandomierz też nie ma z Sokołem Sieniawa. A tak, no to mieliśmy to wszystko dość fajnie podsumowane, dość sprawnie. I zobaczmy sobie teraz wyniki. Łagów wygrywa z Wisłoką 4-1, Chełmianka pokonuje 2-1 Cracovię, Podhale wygrywa z Orlętami, Podlasie przegrywa z Siarką, Wisła Sandomierz remisuje z Sokołem Sieniawa, Stal Stalowa Wola 3-1 pokonuje Tomasowię, Avia wygrywa z Czarnymi 1-0, Korona remisuje z Kszo 2-2, a Unia pokonuje Wólkę Pełkińską 2-1. Tyle jeśli chodzi o wyniki.
I zobaczmy sobie jeszcze tabelę. No, wygląda to naprawdę bardzo, bardzo ciekawie. Mamy 5 kolejek do końca i prowadzi Siarka 60 punktów, 57 Cracovia druga, Łagów 57, Chełmianka 57, Podhale 54, Avia 53. No, niesamowicie. 7 punktów rozpiętości, 6 zespołów. No i będzie się działo. Już w ten weekend jadę do Tarnobrzega, będę kręcił vloga na kanał Drugoligowiec. Jeśli nie widzieliście jeszcze vloga na kanale Drugoligowiec z meczu Cracovia 2 Podhale, to serdecznie polecam. Tam zwiedzam w Rącznej Cracovia Training Center i też takie kulisy z meczu z moim jakimś tam komentarzem, także serdecznie zapraszam na kanał Drugoligowiec i na tym kanale też będzie właśnie ta relacja, mam nadzieję, że ciekawa, z meczu Siarka Tarnobrzeg Podhale. On jest w tą sobotę o 17:00, więc się tam wybieram i zobaczymy, na pewno będzie fajnie, będzie zarąbisty mecz, bo o bardzo dużą stawkę Siarka ma szansę odskoczyć, a Podhale musi wygrać, jeśli chce się liczyć jeszcze w walce o najwyższy cel, czyli o to jedno miejsce premiowane awansem. Jest jeszcze jeden co najmniej ciekawy mecz w tej kolejce, właśnie w czołówce Cracovia 2 ŁKS Łagów. To spotkanie w niedzielę o 13:00. Też bym się przejechał chętnie, ale z tego co się orientuję, to będę komentował Hutnika z Ruchem. Ruch Hutnik taki mecz. No i cóż, Chełmianka też gra w Radzyniu, także to nie musi być łatwy mecz. No i tyle w sumie. Wisła Sandomierz też walczy bardzo ważny mecz z Tomasowią Tomaszów, Sieniawa u siebie z Podlasiem, także tu też walka o utrzymanie. Cóż, dzięki za dziś. Jeszcze raz łapki w górę. Serdecznie dziękuję za wszelkie jakieś fajne komentarze. Fajnie, że oglądacie, dużo miłych słów, także nic tylko się cieszyć i fajnie, chce mi się to robić, także pozdrawiam serdecznie wszystkich. No i co, do zobaczenia, do usłyszenia, cześć.